Cześć, pokażemy Wam dzisiaj unboxing paczki. Będzie to wiatrówka, której nie ma zbyt wiele informacji o niej w internecie, ani na YouTubie, więc pokażemy unboxing, a później może w innym filmie, jak ona strzela i tak dalej. No więc otwieramy. Wiatrówka jest firmy Reximex. Jest to produkt turecki, tak samo jak na przykład Kral. Jest to tak naprawdę odpowiednik Krala. Przychodzi w walizce polimerowej. Jakiś plastik, całkiem nawet porządna, solidna walizka. A więc otwieramy. Zobaczcie, tak się prezentuje. Jest to Reximex Force dwa. Wiatrówka posiada bardzo duży kartusz, bo aż pięćset centymetrów sześciennych. Ładowany do dwustu pięćdziesięciu barów. Na górze do montażu na przykład lunety są dwie szyny, dwanaście i dwadzieścia dwa milimetry. Na dole oczywiście dwadzieścia dwa milimetry na bipop. Bardzo fajnie, stabilnie to zrobione, nie tak jak w Kralu. Spust jest zwykły oraz regulowana tutaj baka oraz stopka. Stopka jest gumowa, baka jest, nie wiem, jakaś taka chyba z tworzywa jakiegoś plastiku. W zestawie jest jeszcze szybko złączka oraz magazynek. Wiem, że powinny być dwa magazynki. Sprzedawca mówił, że drugiego właśnie brakuje. Napisał do hurtowni i ma dosłać drugi magazynek. Więc tak wygląda, prezentuje się ta wiatrówka. Zobaczcie, gdzie jest. Zobaczmy jeszcze, gdzie jest manometr z drugiej strony. Wiatrówka w tej chwili jest nabita do jakichś, nie widzę dokładnie, sto dziewięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt barów. Można nabijać ją oczywiście do dwustu pięćdziesięciu spokojnie. A więc tak wygląda ta wiatrówka.
Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zapraszamy na kolejny.